Magda Gorożankin, zapraszam na rozmowę z gośćmi Dnia Radia R S C, a dziś w naszym studiu pani Dorota Caban, dzień dobry.
Dzień dobry.
Magda Rdest-Nowak, dzień dobry.
Witam.
Natalia Zwolińska, dzień dobry.
Dzień dobry.
I pan Jacek Sawicki, dzień dobry.
Dzień dobry.
A ci wszyscy państwo dlatego, że już u progu października kolejna edycja akcji Pozbierajmy, Pomagajmy. To już czwarta, jeżeli się nie mylę. I w tym roku kolejny szlachetny cel, tym razem na placówkę opiekuńczo-wychowawczą Dom w Skierniewicach. Ale zacznijmy od tego, że kasztanów w Skierniewicach nie brakuje i to kolejna akcja, do której mogą dołączyć wszyscy, ale ktoś ją musi koordynować. Znowu udało się połączyć siły.
To chyba już standard coroczny.
Tak, połączyłyśmy siły jak co roku. Pod skrzydłami Fundacji Zobacz Więcej cała akcja rusza. Oczywiście niezawodna Natalka i Dorota i ja jesteśmy tutaj koordynatorkami całego wydarzenia. No i zbieramy siły, ustawiamy mocne szyki i ruszamy do boju.
Czwarta edycja, zakładam, że już coraz łatwiej się organizuje takie wydarzenia i teraz albo potwierdzicie, drogie panie, albo zaprzeczycie.
I ja bym powiedziała, że wcale łatwiej nie jest, bo organizacja co roku zajmuje nam tak samo dużo czasu. W zasadzie zaczynamy już w sierpniu myślenie, jak nie wcześniej. Zaczynamy myśleć co, jak, gdzie i kiedy. To jest cała organizacja, tak? Trzeba załatwić um, odbiór tych kasztanów przede wszystkim. Trzeba pomyśleć, kiedy to zrobić, bo też każda z nas jest zajęta, pracujemy, mamy swoje zajęcia i masę innych pomysłów, to nie tylko kasztany. Więc musimy się zgrać terminowo, a to też łatwe nie jest.
Właśnie, to nie tylko kasztany, ale myślę, że można, można tak powiedzieć, akcja społeczna, która znowu ma nam pokazać trochę więcej i zobaczyć, że razem możemy zdecydowanie bardziej, więcej, lepiej pomóc. I tu kasztany będą wiodły prym, ale też wiemy, że od lat to jest zaangażowanie chociażby ekipy Wiki, która znów zaskoczy nas kawiarenką, czy coś nowego szykujecie na ten rok?
Cały czas pomysły gdzieś nam się tworzą. Zobaczymy, jak to <laughs> wyjdzie w dniu finału trzynastego października. Kotek Jacek oczywiście odwiedzi dzieci. On sprawia bardzo dużo przyjemności dzieciakom. Zobaczymy. No na pewno słodki stół, który będzie przygotowany w tym roku poprzez placówkę. Placówka też szykuje swoje stanowisko. Natomiast będziemy pewnie na Pozbierajmy, proszę śledzić profil. Będziemy wszystko aktualniać i, i pokazywać, co, co będzie czekało Skierniewiczan i nie tylko.
Placówka włącza się w organizację tego wydarzenia, bo to też dla placówki zbieramy najpotrzebniejsze rzeczy. I tu pana dyrektora zapytam, czego my tak właściwie potrzebujemy, kiedy mówimy o placówce opiekuńczo-wychowawczej Dom, bo mogliby się mieszkańcy, może nie, nie oburzyć, bo to złe słowo, ale zastanawiać, dlaczego akurat artykuły gospodarcze, dlaczego akurat chemia.
To głównie dlatego, że czasami przez pryzmat tego, że w naszej placówce są dzieci, myślimy o różnych maskotkach, grach i tak dalej, a rzeczywiście potrzeby, które nas dotykają, to są takie potrzeby codziennego użytku. Trzeba pamiętać, że dzieci w naszej placówce mają dom, a więc placówka jest domem, czyli funkcjonuje jak dom. A w domu potrzebne są właśnie i chemia, i kosmetyki, i takie rzeczy codziennego użytku. To też dlatego na to zwracamy uwagę, ponieważ to z reguły ma dość długie daty ważności, więc jeżeli zbierzemy to na akcji w dużych ilościach, to możemy to wykorzystać w długim czasie. Jeżeli zbieramy produkty krótkoterminowe, no to wiadomo, że możemy tego nie wykorzystać, bo znamy hojność darczyńców. Także czasami jest tak, że jeżeli taka akcja dostarcza nam takich rzeczy, to korzystamy z nich przez cały rok na przykład, tak? I dzięki temu możemy zaoszczędzić pieniądze i wydać je na przykład na wyjazd dzieci, na wakacje dodatkowe, czy też ostatnio były w górach, więc generalnie możemy im zafundować inne atrakcje, jeśli mamy wystarczającą ilość tychże codzien- rzeczy codziennego użytku.
Wspomniał pan, że hojność darczyńców jest i, i nie ma tutaj na co narzekać, ale wydaje mi się, że każde pomaganie jest dobre, ale potrzeba mądrego pomagania i my chyba z każdą kolejną akcją, nie tylko pozbierajmy, ale w ogóle z akcjami w Skierniewicach, uczymy się, jak mądrze pomagać. I tu też przykładem są panie, które organizują akcję Pozbierajmy, bo to wszystko jest zaplanowane co do dnia, niemalże co do godziny, łącznie z tym, że pojawiło się hasło na plakatach worki do odbioru. Więc to nie jest już zbieranie w reklamówki, tylko przemyślane, gdzie odebrać worki, gdzie przynieść konkretne rzeczy, gdzie są zbiórki. Przypomnijmy o tym też słuchaczom Radia R S C i zacznijmy od tych worków.
Tak, każda kolejna akcja nas uczy czegoś nowego i w tym roku już dysponujemy workami dla każdego. W tym roku jedynym miejscem zbiórki kasztanów będzie placówka opiekuńczo-wychowawcza Dom. Tam będziemy składować kasztany i stamtąd będzie też odbiór kasztanów. Tam też do odbioru, może tak jak jest na plakacie napisane, od pierwszego października będą do odbioru worki. Zamówionych na dzień dzisiejszy jest pięćset worków, jeżeli zabraknie, będziemy domawiać jeszcze, więc każdy, każdy może wziąć tych worków ile uważa, ile, jaka jest potrzeba. Są worki piętnastokilowe, więc tak w-, można sobie oszacować mniej więcej, ile tych kasztanów dana placówka zbierze. Dostępne są też w placówce Dom do odbioru plakaty, które informują o zbiórce kasztanów i o zbiórce fantów. No, mam nadzieję, że jesteśmy przygotowani. Akcja trwa w tym roku do trzynastego października, do finału, więc do tego dnia zbieramy kasztany, do tego dnia są do odbioru worki. Jeżeli czegokolwiek, komukolwiek zabraknie albo ktoś będzie miał jakiekolwiek sugestie związane z całą akcją, zapraszamy do ko-, do kontaktu przez naszą stronę na Facebooku po, Pozbierajmy, Pomagajmy albo przez Fundację Zobacz Więcej.
A jeżeli mowa o zbiórce właśnie tych potrzebnych rzeczy dla placówki dom, artykuły chemiczne, ale jest też przecież loteria, do której, jeżeli dobrze pamiętam, to co roku włącza się bardzo dużo dzieci.
Tak, tak. Loteria jest takim naszym strzałem w dziesiątkę i, i czymś, na co wszyscy czekają, bo dzieciaki mają niesamowitą frajdę z tego. To jest cieka- ciekawa historia, bo oddają później podobne zabawki, sobie losują i też się cieszą, <laughs> więc wszyscy mają ogromną radość z tego. Więc tak, loteria, zbieramy fanty, fanty są zbierane do szóstego. Na plakatach i na stronie jest podany numer telefonu, pod który należy się kontaktować, żeby te fanty odebrać. Te fanty już nie chcemy tutaj obciążać placówki, odbieramy my osobiście, tak jak wspomniałam, do szóstego października i tyle.
Tu znowu pana dyrektora zapytam. Odbiór w placówce dom, zwożenie kasztanów do placówki dom, to jest chyba też dobra okazja, żeby zapoznać się w ogóle z działalnością placówki. Bo mam wrażenie, że kiedy myślimy o tym właśnie miejscu, wiemy, że są tam dzieci, które wymagają szczególnej opieki, zwrócenia uwagi, potrzebują pomocy, ale my chyba sobie nie zdajemy sprawy, jakiej pomocy naprawdę potrzebują i że to nie jest dziecko, które no, ma chwilowy, przejściowy problem, za dwa tygodnie stamtąd wyjdzie, tylko to jest miejsce, w którym one na nowo uczą się żyć.
Tak, no w naszej placówce przebywają dzieci praktycznie nieokresowo, tylko do pełnej dorosłości i rzeczywiście uczą się tu żyć na nowo. Myślę, że każdy, kto nas odwiedzi, czy też przyjdzie po worki, czy przyniesie te kasztany, będzie mógł chwilę porozmawiać. Jeżeli ktoś chce zobaczyć placówkę, wejść, no chwilę z nami porozmawiać, to oczywiście serdecznie zapraszam. Placówka jest czynna całodobowo, ale oczywiście zapraszam, no powiedzmy do godziny dwudziestej pierwszej, ale to też jeśli Państwo nie macie czasu w środku dnia, to, to oczywiście po południu są dyżurni wychowawcy. Zawsze możecie wejść, zawsze możecie chwilę usiąść, dostaniemy jakąś kawę, jakąś herbatę, porozmawiać troszeczkę o placówce, być może poznać dzieci. Dzieci też cieszą się tą akcją, ponieważ będą zaangażowane, już zostały zaangażowane, więc na pewno dla nich to też jest świetne wyzwanie, szczególnie to stanowisko, które ma być na finale. Mamy pasjonatów gotowania, więc już się przygotowują na robienie naleśników. Nawet musiałem dwie nowe patelnie kupić, bo już po prostu ta skala prawdopodobnie będzie dość duża, więc jest duże zaangażowanie wśród dzieci i więc po prostu zapraszam wszystkich. Jeżeli Państwo macie chwilę czasu, żeby odwiedzić, zobaczyć, porozmawiać, bo myślę, że często czytając czy opowiadając nie jesteśmy w stanie naprawdę pojąć, jak wygląda rzeczywistość tych dzieci na co dzień.
Kolejna akcja, która pozwala zobaczyć więcej. No i tu znowu ukłony do wszystkich organizatorów i do tych, którzy też się angażują, bo to dla nich został przeznaczony ten cel.
My mówiliśmy też o wielkim finale. Jak ten wielki finał będzie wyglądał? I tu już mam bardziej na myśli szczegóły, godziny, miejsce, jak się przygotować, jak pomóc, jak się zaangażować.
To jeszcze w tym momencie jest w trakcie ustalania i mamy to wszystko płynne, ponieważ mamy kilka niespodzianek, które szykujemy, ale to jeszcze wyjdzie w trakcie, ponieważ do trzynastego października mamy trochę czasu i chcemy się przygotować jak najlepiej. Natomiast taką nowością będzie w tym roku nagroda dla placówki, która zbierze najwięcej kasztanów. Zaprzyjaźniony miłośnik rzeźbiarstwa przygotowuje specjalny, specjalną nagrodę, która będzie mogła zawisnąć w takiej szkole właśnie w tym roku. No i szykujemy jeszcze kilka niespodzianek, natomiast mówię, to wszystko jeszcze jest w trakcie ustalania, bo każda z nas ma jakieś swoje pomysły, chcemy wybrać najlepsze.
Mnie ta odpowiedź cieszy, bo to znaczy, że jeszcze przed finałem spotkamy się w Radiu R S C i porozmawiamy o, o konkretach, o szczegółach. A tymczasem chyba już teraz można się rozglądać wokół siebie, wypatrywać, gdzie te kasztanowce będą nam dawać owoce. No i powoli przygotowywać się do tej akcji, odbierać worki z placówki dom i w pełni sił ruszyć do kolejnej akcji Pozbierajmy, Pomagajmy.
Ja jeszcze tutaj a propos zbierania kasztanów, bo już widziałam zdjęcia na Facebooku różnych placówek, które wrzucają właśnie, że zbierają kasztany. Wielka prośba, naprawdę podjedźcie, odbierzcie te worki, dlatego że jeżeli zaczniemy je trzymać w workach plastikowych i przetrzymamy je tydzień, to za tydzień one będą spleśniałe i do wyrzucenia, więc stąd nasza wielka prośba, żeby te kasztany jednak zbierać do tych worków, które są na to przeznaczone, bo to jest po prostu próżna praca, bo nikt tego od nas nie odbierze.
I przechowywać w chłodnym miejscu, takim wentylowanym, czyli najlepiej gdzieś pod jakąś wiatą, dopóki nie zostaną oddane do placówki. Więc to już tak mówimy <laughs> z doświadczenia trzyletniego.
Wkładać jeden worek obok drugiego, nie jedno na drugim, żeby ten wiatr jednak i powietrze miało, miało dostęp.
Tak. Bo do trzynastego odbiór na pewno będzie po trzynastego października, więc do tego czasu te kasztany muszą być w najlepszej kondycji.
Eksperci od kasztanów, <laughs> eksperci, eksperci od pomagania. Za wszystkie rady i, i wskazówki dziękujemy. No i też dziękujemy za tą akcję, bo myślę, że to kolejna mądra akcja, jak mądrze pomagać i, i robić to razem. Więc do zobaczenia na wielkim finale, a jeszcze wcześniej na kolejnej rozmowie w sprawie akcji Pozbierajmy, Pomagajmy. A dziś bardzo dziękuję Państwu za rozmowę.
Dziękuję.
Dziękujemy.
Dziękujemy.